Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zbudujemy sobie farmę grzybów. Jest to druga część, więc to będzie bardzo, bardzo podobna farma grzybów do tej, która była ostatnio. Tyle tylko, że będzie bez redstone'a. Także, żeby nie przeciągać, to od razu przystąpimy do pracy. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny kamień. Będzie nam potrzebny drugi kamień. Będą nam potrzebne drabinki. Jedna skrzynka nam będzie potrzebna. Co jeszcze oprócz drabinek? Oczywiście będą nam potrzebne tabliczki. Będzie nam potrzebne wody wiaderko i puste wiaderko też będzie nam potrzebne. I co jeszcze? No i grzybki. Grzybki nam będą też potrzebne. I to chyba na początek tyle. Ok, czyli zabieramy się do pracy. Tworzymy najpierw słupek. Nie wiem, na dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I obok robimy taki sam słupek. Oczywiście jak jesteście w świecie niekreatywnym, to oczywiście musicie uważać i tak nie spadać, bo się wtedy zabijecie. Ale jako że y, to jest na kreatywnym, to mogę sobie na to pozwolić. Ok, są dwa. Hops. No i teraz, tak jak w poprzednim odcinku, ale dla tych, co nie oglądali, yy, zostawiamy dwie kratki wolne i w trzeciej robimy taką platformę. O, także jest tutaj wypustek, tutaj jest trzy na trzy i tu wypustek. I tak robimy co drugą yy, kratkę do końca. O, i tutaj, i tutaj, i tutaj, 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 tutaj. Ok, to ja teraz się tymczasem wyłączam i się zobaczymy, jak już to zrobię.
Ok, mamy tutaj to, ten stelaż zrobiony. O tak. Super. Teraz bierzemy inny kawałek y, kamienia i od góry właśnie idąc, z, przyjmujemy, że tutaj jest nasz przód, tutaj gdzie te wypustki są, więc z tej strony robiąc, od góry idąc, stawiamy jeden innego koloru, co drugi taki, yy, co drugą platformę. Raz, jedna wolna, dwa, jedna wolna, trzy, jedna wolna, cztery, jedna wolna i tutaj jedna wolna. Tak co drugi. Teraz przechodzimy na drugą stronę i to samo robimy, ale w, nie, w tych, co były wolne. Czyli jak tutaj jest zajęta, to tutaj jest wolna. I tak jedziemy sobie w górę. Co drugi. Ok, i jest. Dobrze. To potem i tak rozwalimy. Także teraz sobie robimy yy, obudowę. Zaczynamy sobie od tyłu, przyjmując, że to jest tył. I robimy raz, dwa, trzy. Skosik, skosik, raz, dwa. Skosik, skosik, raz, dwa. Skosik, skosik, raz, dwa i skosik. I takie nam powstało kółeczko jakby. Ok, tu sobie robimy yy, drzwi. Tak, i teraz obudowujemy całe do samej góry. Więc oczywiście widzimy się za chwilę. No okej, i zrobiłam... O, nie to nacisnęłam. <clears throat> Zrobiłam już obudowę całą. Tak to wygląda. Z każdej strony jest obudowane. Więc wsadzimy drzwi, żeby nie było, że wchodzą nam stwory. Drzwi są tutaj. Drzwi. I sobie wejdziemy do środka, żeby nam nie przeszkadzały. <clears throat> Żeby wychodzić tam na górę, to potrzebujemy drabinki. A zatem ustawimy sobie drabinki. Jak tu są drzwi, to zaraz po prawej stronie.
Ok. Dobrze. I teraz potrzebujemy mm, tabliczki. Tabliczki stawiamy tam, gdzie są te nasze y, dodatkowe y, klocki, które stawialiśmy. <laughs> Klocki. <clears throat> Te dodatkowe kamienie innego koloru. A zatem tutaj, tutaj, po czym rozwalamy ten kamień i na jego miejsce wsadzamy tabliczkę. Skaczemy sobie na następny kamień i obok niego stawiamy tabliczki i rozwalamy ten kamień. Spadamy na następny i tutaj stawiamy tabliczkę. I tutaj po boku, po boku rozwalamy, stawiamy. Po boku, ale ten fapek tam fapie i fapie. <clears throat> Stawiamy, stawiamy i tutaj, i hops, i tutaj. Także mamy w tych miejscach, gdzie były te kamienie, postawione tabliczki. Znowu idziemy na górę i spadamy sobie na ten kamień i stawiamy tabliczki. Rozwalamy i stawiamy kolejne. Także te kamienie są tylko po to, żeby nam pokazały, gdzie, w jakim miejscu mamy stawiać te tabliczki, bo tak to byśmy musieli jeszcze liczyć tutaj po drodze, czy to już tutaj na pewno, czy jeszcze nie i tak dalej. A tak mamy zaznaczone już wcześniej i możemy sobie yy, stawiać te tabliczki bez zastanowienia się dokładnie gdzie. O, tu. Dobrze. Teraz, jako że jesteśmy na dole i jako że nam się ciemno zrobiło, to postawimy tutaj i postawimy też świeczkę, żeby nam się nie spawnowały stwory tutaj. O, tutaj sobie postawimy świeczkę i już nam nie będą się spawnowały. Bierzemy dalej tabliczkę i stawiamy tutaj na wysokości wzroku. Tu, tu, tu. Tutaj niebo są drabinki. Tu, tu, tu i tu. Także na wysokości wzroku. Yy, nieważne, że tutaj już były te tabliczki. Te tutaj na wysokości wzroku muszą być. Ok, teraz jeszcze musimy postawić między piętrami tabliczki.
Z drabinki to się bardzo źle robi, ale czasami trzeba. Ale my sobie, jako że jesteśmy na kreatywnym, to sobie wzlecimy i postawimy między każdym piętrem i tutaj na końcu też. I tutaj przy drabinkach też. Ok. Także mamy już wszystkie tabliczki. I co jeszcze? Mamy drabinki, mamy tabliczki, czyli możemy się zająć tutaj dostępem do wody. Wznosimy o dwa jeszcze tą naszą wieżę. Jeden i drugi. Nie tu, tu. Ok. I teraz może zrobię dzień, żeby było bardziej widać. I teraz, jak tutaj są drabinki, to tutaj nad tą tabliczką środkową stawiamy K. Nad nim tutaj stawiamy dwa kamienie. I teraz robimy dach. Tutaj zostawiamy wolne. O, także taka dziura tu jest, kamień. A resztę możemy zabudować. Gdyby był redstone tutaj, to, to by było wyżej i by były jeszcze tutaj te maszyny, takie, nie maszyny, tylko mechanizm redstone'owy. I teraz tak, tutaj jest ta dziura, tędy poleci woda. I tutaj jest tyle miejsca, że mogą się spawnować stwory, więc zabudujemy tutaj jeszcze o dotąd. Także mamy miejsce dla siebie i po to, żeby tutaj na po drabinkach zejść. Tutaj jest dziura, którą poleci woda i możemy już postawić grzyby. Tutaj i tutaj, na tych wypustkach. I tak na każdym piętrze. Zatem teraz sobie zjedziemy. Ile zjechaliśmy pięter? Jedno, dobrze. Ok. Tutaj, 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 tu, tu, tu i tu. I weźmiemy sobie czerwonego grzybka i postawimy teraz, ej, troszkę niżej, tam na końcu.
Tam, tam i tak do samej góry. Ok, tutaj trzeba pamiętać, żeby nie, za, nie, nie zamurować tutaj tego miejsca, bo tu woda musi lecieć odpowiednio. Ok, czyli idziemy teraz zrobić mechanizm wodny. Zjeżdżamy sobie na dół. Tu nam się nie będą spawnowały, bo jest jasno. Ok, i teraz bierzemy znowu drabinki i tędy będziemy wchodzić na górę. Ok, tutaj sobie postawimy skrzynkę. W skrzynce będziemy mieć wiaderko wody. Tu sobie postawimy jakiś klocek i tutaj, nie wiem, na przykład można by postawić wełnę, żeby coś, coś, co łatwo zbić na przykład ręką, żeby potem wziąć wodę i nalać. Czyli tak, grzybki urosną, przychodzimy tutaj na górę i rozwalamy to, bierzemy wiaderko, nalewamy wodę tu, w to miejsce i woda nam grzybki, yy, no, że tak powiem, spływa te grzybki. Ścina, podcina je i one spływają na dół. Więc my wtedy zjeżdżamy sobie tutaj i sobie tutaj zbieramy grzybki. Oczywiście tutaj nie zbierzemy. Woda ładnie tutaj nam spłynęła. Tutaj też. Sprawdzimy jeszcze, czy na każdym piętrze jest dobrze. Zaraz wszystko zobaczymy. Ok, tutaj ładnie płynie, tam grzybek został, tu grzybek został. Tam grzybek został, tu grzybek został, ładnie płynie. Tutaj tak samo, tam tak samo. I znowu tam nie widać, ale tam jest grzybek. Też nie widać. Widać, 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 widać. Wszystko w porządku. Gdyby grzybki urosły, to by spadły. Ok, czyli idziemy teraz na górę. I żeby nam się lepiej chodziło, to robimy tutaj jeszcze kolejny słupek.
Ok, i taki. Dobrze. I tutaj jeszcze się przytrzymujemy i się wychylamy. I robimy sobie coś takiego. Teraz mm, musimy wziąć wiaderko puste. Zabieramy tą wodę i do miski, do miski <laughs> może, do y, skrzynki wsadzamy wiaderko. Zamykamy tutaj, żeby nam grzybki miały ciemno. I znowu jak urosną, oczywiście jeszcze tutaj sobie y, stawiamy świeczki, żeby nam się nie spawnowały w nocy stwory. Dobra, tutaj możemy w zasadzie też to, o, żeby nie było. No i tutaj mamy tą dziurę specjalnie po to, żeby nam się łatwo było wchodziło do tego. I sobie zjeżdżamy i czekamy, aż urosną grzyby. Posuwaj się. Gdzie tutaj się wciskasz? A czekając, aż urosną, nie wiemy dokładnie, kiedy to będzie, zatem postawimy sobie, jak to określono na filmiku, na którym zbudowaliśmy taką wieżę, postawimy sobie klepsydrę. O, i jeżeli kaktus urośnie do trzech, to znaczy, że wtedy można sprawdzić, czy jakieś grzybki nam urosły, a jeżeli yy, nie urośnie, znaczy wcześniej nie ma sensu, bo grzyby wiadomo bardzo wolno rosną. Ok. I to jest cała mm, wieża grzybowa. Łatwa w sumie jest do zrobienia, tylko trzeba dokładnie zwrócić uwagę na to, gdzie te tabliczki stawiać. No i to już jest wszystko. Jest to odmiana tej samej wersji, która była w poprzednim odcinku. Można sobie jeszcze tutaj wejście zrobić, żeby to jakoś wyglądało ładnie. Tyle tylko, że bez redstone'a można ją robić sobie na przykład, gdy się jest na skyblocku. Ok, to ja już kończę, a wy oczywiście piszcie komentarze, subskrybujcie, łapkujcie i oglądajcie inne serie nasz, moje i naszą serię z Remiśką i z Jankiem. A ja tymczasem kończę. Pa, pa, trzymajcie się.
L L L L L L L.